Aloha! Witam Cię serdecznie w dwunastym dniu matematycznej studniówki. Dzisiaj zadanie z pierwiastkami. Zapraszam. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli twój wujek to Franek. Wynik działania trzy pierwiastki trzeciego stopnia z ośmiu dwudziestych siódmych dzielone na dwie dziewiąte jest liczbą naturalną. Zaczniemy od tego, że policzymy tego łobuza. Co my tu mamy? Trzy pierwiastki trzeciego stopnia, osiem dwudziestych siódmych. Przyznasz, wygląda to spektakularnie. Jak to ugryźć? Już tłumaczę. Najpierw wyciągniemy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu dwudziestych siódmych. Ale jak z ośmiu dwudziestych siódmych? To mam to podzielić, zapisać w postaci dziesiętnej, czy co? Nie! Wyciągasz pierwiastek z licznika, a więc pierwiastek trzeciego stopnia z osiem i tak samo wyciągasz pierwiastek trzeciego stopnia z mianownika. Zapytasz, ok, to ja muszę na egzaminie tak to zapisywać właśnie jak tutaj to zapisałeś? Nie, nie musisz tak tego zapisywać. Ja to tylko tak zapisuję, żeby ci pokazać, że wyciągasz zarówno z licznika, jak i z mianownika. Możesz to zrobić w głowie, wyciągnąć ten pierwiastek, nie ma problemu. Trzy razy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu. Wyciągając pierwiastek trzeciego stopnia, zadajesz sobie pytanie, jaka liczba do potęgi trzeciej da mi to, co pod pierwiastkiem. A więc jaka liczba do potęgi trzeciej da mi osiem? Dwa. Więc pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest dwa. Jaka liczba do potęgi trzeciej da mi dwadzieścia siedem? No trzy. Więc bęk trzy. I to dzielimy na dwie dziewiąte. Najpierw mamy mnożenie i dzielenie. W kolejności wykonywania działań w tej hierarchii one są tak samo ważne, ale zaczynamy zawsze od lewej strony. Idziemy po kolei, czyli najpierw wykonamy mnożenie. Dzielimy to przez dwie dziewiąte, to jeszcze przepiszę i zobacz, wykonujemy mnożenie, a więc bęk skracamy, pamiętaj, skracamy albo windą, góra-dół, albo po schodach ruchomych, czyli na skos. Trójka skróci się z tą trójką, zostanie mi tylko dwójeczka. dwa podzielić na dwie dziewiąte i pamiętasz, mówiłem ostatnio, jeśli dzielisz liczbę przez ułamek, to mnożysz przez jej odwrotność, czyli dwa razy dziewięć drugich. I bęk, bęk, dwójki się skrócą, wynikiem tego działania jest po prostu dziewięć. A czy dziewięć jest liczbą naturalną? No oczywiście, że tak, bo liczba naturalna to taka, którą możesz wyrazić na przykład ilość bułek w koszyku, ilość ludzi w kolejce, ilość nie wiem czego, gdzieś tam, sam sobie to dopisz, ale wiesz, o co chodzi, nie? dziewięć jest liczbą naturalną. Prawda. Lecimy dalej. O, tutaj to naprawdę już jest grubo. Nawias, nawias kwadratowy, jakieś liczby ujemne, kosmos, ale spoko, damy radę. Zaczynamy. Zmienię kolor.
Ach, może na zielony, bo lubię zielony, taki tutaj jest fajny. Cyk, ósemeczka razy. Otwieramy nawias kwadratowy i najpierw pozbędziemy się tych nawiasów w środku, więc policzymy sobie ten pierwiastek z jednej całej i dziewięciu szesnastych. Ale nie da się tak tego liczyć, choć wiem, korci cię, korci łobuzie, żeby wyciągnąć pierwiastek z dziewiątki i z szesnastki. No bo się da przecież. Nie, nie, nie. Najpierw musimy to zamienić na ułamek niewłaściwy, a więc jedna cała i dziewięć szesnastych to jest dwadzieścia pięć szesnastych. I dopiero teraz możesz wyciągać pierwiastek. Pamiętaj o tym, proszę, bo ja widziałem już setki prac, gdzie ktoś, wiesz jak zrobił? Po prostu ciach. Pierwiastek z jednej całej dziewięć szesnastych, pyk, pyknął sobie pierwiastek z jeden to jeden, z dziewięciu to trzy, z szesnastu cztery i wiesz, nie, high life, ucieszony w ogóle, że spoko. Ale to nie jest spoko, to nie jest poprawny wynik. Więc zobacz, jak to się robi. Zamieniasz to na ułamek niewłaściwy i dopiero będziesz wyciągał z licznika i z mianownika pierwiastek stopnia drugiego. Odejmujemy od tego pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, to zaraz sobie to wyciągniemy i to będziemy dzielić przez minus trzy. Ok, zamykam nawias kwadratowy, lecimy. osiem razy pierwiastek z dwudziestu pięciu szesnastych. Pamiętasz, mówiłem, wyciągamy z licznika i z mianownika. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, z szesnastu to jest cztery. Minus pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest dwa i to dzielimy przez minus trójeczkę. Cyk, cyk. Ok, to jest równe osiem razy pięć czwartych minus dwa. No, jak to zrobimy? Zobacz, pięć czwartych minus dwie całe to jest osiem czwartych, podzielić przez minus trzy. Ciach, to jest równe osiem razy. I teraz co my tutaj mamy? Mamy pięć czwartych minus osiem czwartych to jest minus trzy czwarte. Podzielić przez minus trzy. Pamiętasz, mówiłem Ci, jeśli dzielimy, to mnożymy przez odwrotność, a więc razy minus jedna trzecia. Odwrotne do trójki jest jedna trzecia, a więc mnożymy to, minusy zostały, ok, to jest równe osiem razy i teraz zobacz, minus razy minus da nam plus, pamiętaj, minus razy minus daje plus, trójki się skasują i zostanie jedna czwarta, czyli osiem razy jedna czwarta, to się skasuje z czwórką, tu zostanie dwa, dwa razy jeden, dwa. No pięknie, z takiego potwora wyszła nam taka przyjemna liczba i pytają nas, czy jest to liczba całkowita. No, pff, oczywiście, że jest. Jest to liczba całkowita jak najbardziej, bo jest liczbą naturalną, a każda naturalna jest całkowitą, a więc double true w tym zadaniu, podwójna prawda, misiaki.